Dałoby się, że tu jest tyle miejsca i że się można pakować. Nie wiadomo ile, ale tu jest tylko stolik, dwa krzesła, spanie u góry i w zasadzie już nie ma co rzucić. A tu jeszcze pół garażu kurnia do zapakowania. Trochę doładowane, ale lodówka zajmuje pół samochodu, kurde, strasznie jest wielka. Szczególnie. Ciężka jak Będę niedługo, nic się nie stresuj. To tylko dwa dni. Luzik. Szczególnie jak się napcha to jest zajebiście ciężko. Tak to właśnie. Ostatnie szlify. O! Jeszcze gdzie? Teraz kluczyki daję. O, to jest pytanie. Wszystkie plagi egipskie związane z tym, że... kuria ja pierniczę. Dzisiaj w serwerowni awaria, czy wczoraj awaria, Klima zsiadła. Nie ma jakiegoś dużego upału i jest druga, jak gdyby, redundantna, tak więc nie problem. A dzisiaj rano jeszcze mi się rajd wysypał, jeden dysk w rajdzie. Tak więc zawsze jak człowiek tylko się zbierze do wyjazdu, to następują takie okoliczności, że powinniście zostać. Ale na szczęście wstałem wcześniej i to, co było najistotniejsze, ogarnąłem. Macież się zreplikowała, dyski zapasowe były, tak więc teraz jadę przemysława podebrać. Ale to jest tak, przez siedzisz na dupie w domu, przez pandemię kurnia prawie dwa lata, nic się nie dzieje. Pierwszy jakiś wyjazd trochę dalej, zamiedzę. I już się, już się kręcą problemy. No po prostu zwariować można. Wymysław, jak nastrój przed dzisiejszą wyprawą? Pozytywnie. Majówka. Jakie atrakcje są przewidziane? Strzelanie do tych do Nowblizów. I <grywanie> <grywanie> przekroczenie granicy zieloną granicą, tak? No Ukrainy nie wolno, to wyjedziemy sobie sami. I jakieś tam inne. Poszukiwanie skarbów. Tak, poszukiwanie skarbów też będzie. No takie atrakcje dzisiaj są. Szybki test zrobimy na spalanie, bo zresetowałem. Był do pełna nagrany. Jest 227 litrów. 227 kilometrów. ile litrów wejdzie do, do zbiornika. 220 kilometrów, 40 litrów to już jest około 20. No, poniżej 20 litrów. No, może 20, bo jak, jak 42, na no 220 kilometrów akurat. Powinno być 44? cztery. Nie no, wlej ile tam wejdzie. Bo tu... widzę, że nie można obojętnie kosta, cyklazyna wejść. Ile ty masz dla, że się za lodami ekipy kurna rozglądasz? No jest, cała lodówka i nikt nie kradnie. Nie wynoszą lodówek w Lidlu. Ale cieszysz się jak sześciolatek. Kurna, no nie znam cię z tej strony. I co to ma być takie kurna coś zajebistego? Ten... Dzwonił młody do babci, e, tym jaki mówi, babciu chcą na kiki bo możemy majątek zrobić. <G sistemic> tu bierz tę lodówkę, przecież mamy 20 minus stopni w człowieku. Zaraz będziemy po 250 tysięcy sprzedawali, bo widziałem papierki są tutaj chyba Dwa papierki, zazwyczaj chodzą po 250 tysięcy, czyli to jest 500 tysięcy, my za dwa 250. 000. I ta oferta jest ważna przez godzinę. Ale co, złe miejsce to by było na nocleg? Tak? Idealne. Fur dużo się ustawi. No ile tak chcesz, nie? No Patrz, tam jest jeszcze Przestrzał i druga no polanka No tam muszę zaraz dalej, bo tam pojedziemy tą drogą, nie? Nie, przeszkody mają? Mają pady, No tak Może no, się... Ktoś się zawiesi, będzie się musiał pod. Ukraińskie lasy to jednak ukraińskie lasy Mam tu, kurnia Dla chłopaków suweniry, zajebiste Były ćwiczone te kubki takie Co to kiedyś mi przysły? To zresztą macie w tym ja pierdykam w ekwipunku. I o tyle są zajebiste, że się z nich nie wylewa i faktycznie trzymają te parametry. O tyle jest fajnie, że się naciska, pije się, puszcza się samo i się z tego nie wylewa. Czyli jak wam się taki kubek wypier mandoli podczas jazdy po offroadzie, to jest zajebiście. I trzymają te parametry. ciepłe, jest ciepłe zimne, jest zimne. Zajebiście. Te wszystkie tego samego koloru, to porobiłem takie nalepki, żeby se można było zidentyfikować. Gdyby były różnego koloru, to jeszcze by było lepiej. <laughs> Marecki fury odrychtował, elegancko. Proszę bardzo. Na wieczorne, rozrywkę. A tu na dzienną rozrywkę. Ale to, to, to są litowo? Litowo-jonowe, o kurwa. Ale ty, ale to, I te, jest, to są normalne te A ten żeś od, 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 odłączył? Jestem, no. Czyli teraz tylko z tych małych I idzie. To, z tych, z tych, z tych. A wiesz i, i tu są jakieś sterowniki I do tego. MMS, czyli sterowanie całością, nie? Ale zajebiste ja to no, bym potrzebował za 40 kWh. Ale to są nówki sztuki jakieś te baterie. No, go się tam robi. No, ty ja poje... a ile to kosztowało? Ja bym tak chciał? Nie, to jest kucharka, no. To jest kucharka, to jest Ile, ile to takie rzeczy się kosztowało? 4 za 4 kW? No. To 20 by było za 20 kW? No myślę, że jeszcze można było zbić, nie? To jest najważniejsze to jest BMW, sterowanie tego, nie? No ale to są litowo. Ty Marecki, potrzebny jest jakiś device do Patrola, żeby przy odpowiedniej prędkości mi pstrykał pstryczkiem, a przy innej rozpstrykiwał do tej automatycznej skrzyni. Czy z GPS-a to robi, czy się da odczytać z kanu prędkości? Jakiego kanu? A tu nie ma kanu? Kurwa, proszę Cię, kana. <laughs> Czyli tylko z GPS-a wchodzi w grę? Tyk... Impulsy na kole, niż z GPS-a. Tak? Jest e, z czujnika ABS-u ABS albo ze skrzyni na prędkością jeśli idą normalnie impulsy. I lepiej jest skupić sobie nawet częstościomierz, który no. odmierza i Powyżej jakiegoś tego, coś tam wystawia na A na czyli celu. impulsowo jest też prędkościomierz sterowany? Tak, impulsowo. No. Oj, jest, jest, oj, jest. Jest, yy, Muszę z dziadkami pogadać, bo oni takie patenty w, robili. Re w, redukt nie? w reduktorze masz wyjście taki, no ten impulsator, to jest normalnie 12V i napyka. No. Yy, I ja bym to liczył. I powyżej jakiegoś tam ilość obrotów A potem jak, że, spadną, jak spadną to, to ten, bo, odpstrykiwać no zobacz, W terenie coś Ci się tam wiesz, nagle przyspieszysz coś tam Ale nie wiesz, w terenie to to w ogóle wyłączysz Nie będzie pstryczek, że to w ogóle odłącza, nie? Bo to tylko na trasę Ci jest potrzebne Ani w mieście, ani w terenie, mhm. ani to w ogóle Ale jak wiesz, możesz jechać tysiąc kilometrów i tam się wachlować tym guzikiem Nie, to dramat no. A... nie, nie, nie z automatem nie. A tu bo chyba bateria to wchodzi od kurnia Kershera. wiesz, tak idzie? A to co to, to za ząbka? To jest do zostaw to to jest? To jest czuj czujnik chyba temperatury, co? Interkulera. Nie. Nazywa ciekawość. To się cieka ciekawość nowej technologii. Nowe Pomniałem wody wlać kurde, ale na szczęście jest rura. Można ją uzupełnić. Co jest? No zaraz się robią Pizza u synia wjeżdża. Tradycyjnie jako przekąska poranna. Podobno na najlepsza na wschodniej rubieży. Tak więc jak będziecie, to tylko do synia. Już jest, jest, jest chciałem pokazać, bo zawsze się szafa przypierdalał, że jakieś kable wiszą, albo źle wykonane, proszę. To jest wykonanie. Ale czy coś ci wisi? Czy to jest jest wykonanie, zabezpieczone, wykonanie Szafy, i, nic nie wisi, wszystko się otwiera, wszystko, wszystko się zamyka. Subtelne gumki do radia na UKF, proszę bardzo. A jeszcze chciałem tu pokazać antenę, jak jest poprowadzona, proszę zobaczyć. Tak, idealnie po tym. Profesjonalnie poprowadził Profesjonalnie albo... antenkę. To przecież zajebisz. Zapraszam, wyższa szkoła druciarstwa u szafy. A coś tu już od tego? się przykleiło coś. Na wszelki wypadek wziąłem, bo może się jeszcze czegoś przydać. Czemu znakuje. Nie tak. Jak? No i tu i tu se weź pa pazurem. Teraz Mim to pazury. i tu. Weszło już do gry? Już do gry. Jeszcze są burgery u synia. Burger mięsożerca. O krewetka cała, krewetki są u synia, widziałeś Przemo? Są przystawki supergrzanki, kulki chlebowe. Kulki chlebowe, focaccia, stripsy, frytki, zapiekanka holenderska jeszcze doner kebab. Ja piernicze, czego tu nie ma. Nie huczy, że z obcymi gada mnie. Już się skończyło. Bardzo jedną wyszukaną włoską. A, a, nie ma? Jedną... Nie ma a co ty się zdajesz? Mięsożerco? Nie, mięsożerco? Marecki, nie już zaraz będziemy lecieć po kurwa sojowe latę tak, Bo się za załamę. I się 6 kilo, nie ma nie No, to, no, no, no <grym się wystraszyłem, <grym> to jest na pikantno. To? No. Mhm. O oh, fuck. Ja sobie ja to sobie ja, to zbiorę to te wszystkie. Mario na rzeka, jedzenie przywiezione Profilaktyka alkoholową. Każdy członek wyprawy dostaje coś takiego na nogę, że jakby gdzieś wpadł w rów i nie można było go, go znaleźć znaleźć, to możemy go przez MSW ustalić. Jak się okazuje, sosojowa lata nie będzie potrzebna. Mamy wiadro mięsa. Ten najdłuższy. Ten? W Legionów. Ten. I ten. Ale przywoziliśmy też z Gruzji. Z Gruzji. I gdzie jest mój kamień z Gruzji? Się pytam. Ten, e, trzebowy. Opsikałem go. byliśmy z, A we to to jakieś tabliczki? Ale wiem. W, ten, ten jest. Z Z Zielonej Góry. Przepraszam, z Jasnej Góry. Z, z, <laughs> z Kenia. Wiesz, kto po prostu wystąpił? Mario, jak jest? W porządku? Ja. Możemy jechać? Ja, ja, ja. no, tak, proponuję. Teraz no, proponujesz. No, oj, tam, oj, tam. Czy zaraz je złożysz w lesie? Dobrze, to Uż, Już, już, już. To będzie miał jakiś spadek teraz. Nie, ja. bo pod tymi liściami jest błoto, normalnie, nie? w prawo z całą, Stasiu, trzeba ujechać. Ale my idziemy za tobą, jakbyś pojechał, byśmy pojechali oczywiście, jak najbardziej, bo... А может быть и нет. A, wszystkie szybkie ruchy, bo musimy do Pawa podjechać po drzewo. Umyte? Trochę umyte. Co mój Marecki, że co? Że ruchy podał. ABS się zaświecił? Eto. ABS jest nie A dyferencja blok się pisze, świeci, to coś... Difflo? Nie, eee, wody też. Nie przerwę